Ostatnia gra w tym akcie i Ascent, no to superancko. I no oczywiście jak zwykle ranked bez rozgrzewki, więc sobie zagramy Deadlock oczywiście. Because Deadlock to jest naprawdę dobra postać. Ostatnia gra w Valorancie w tym akcie, no i zobaczymy, jak mi to
Profesjonalnie pójdzie.
powiecie. Podobno według was nie zasługuję na platynę, co jest naprawdę smutne. Ale dobra, wiecie co, teraz wam pokażę naprawdę, że ja zasługuję na tą platynę, tak szczerze, więc jakby tak szczerze sami się zdziwicie, że zasługuję tak szczerze na tą platynę, wiecie. pięćdziesiąt łapeczek i dostajecie właśnie ten celownik. Kurczę, ja się, ja się stresuję troszeczkę. Okej, udało się, ale trochę... Jaka panika w ogóle, zrobiłem troszeczkę full outa, tak szczerze. Znaczy nie był full out zupełnie, ale wiecie, o co chodzi. Ogólnie nagrywam ten film, jak jestem chory, jak zwykle. Dobra, w ogóle ogólnie wam powiem, że cały czas, zawsze jak nagrywam, gram bez rozgrzewki, tak szczerze. To jest mega smutne, ja. Okej. Udało mi się zabić kogoś. Nie, dobra. Ojejku. Troszeczkę za duży chaos tutaj był. Dobra, lecimy z tym fantomem. Co jest, kurczę, w końcu ten fantom. I chciałem wam powiedzieć, że w tym momencie, kiedy to nagrywam, mam dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt trzy subskrypcje. Więc jeśli uda się wbić czterysta subskrypcji, bardzo wam w sumie dziękuję, bo jestem ciekawy, kiedy mi to wbijemy. Dobra, grałem trochę tak dziwnie, bo ja muszę się skupić na gierce. Nie. Brawo. Nie no, ale co ten team robi? Przepraszam, chciałem się skoncentrować troszeczkę. Dobra, robimy tak. Łapeczkę tutaj, łapeczkę tutaj, jakby ktoś tutaj zruszył. Nie tutaj, tylko tutaj. Dobra, ogólnie pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę i subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po super content. Znaczy super content jest zawsze, ale wiecie, o co chodzi. Nie wytrzymam. E, dobra, tak szczerze <laughs> zrobiłem takiego zeza. Nie, co ty robisz, co ty robisz? Nie, nie. Feniks. Ty, ja sowy nie umiem, znaczy ja Feniksa nie umiem trafić, kiedy stoi A F K. Rozumiecie, ja mam po prostu e, ranked bez rozgrzewki, tak? Wiecie, o co chodzi. Wyżej celownik, mordo. Jakby Feniks to crashuje, tak szczerze. Mm, no i co, było ładnie. Nice try, nice try. Dobra, ostatni ranked zapowiada się chyba przegrania, ale nie pozwolę na to. Ogólnie podsyłajcie mi w komentarzach, proszę was, według was najlepsze celowniki, ponieważ chcę zacząć w sumie... Taki teraz przyszedł mi do głowy, chcę zacząć serię, że najlepsze celowniki od was. Także serio możecie dawać, no po prostu komentarz i wasz jeden celownik, który chcecie, żeby pojawił się w tym filmie. A, ale jeśli chcecie, żeby się pojawił, musi być łapeczka i subskrypcja z dzwoneczkiem. Musi być, to jest obowiązkowe jakby, nie?
Dobra, nie wytrzymam. To było trochę lucky, ale... No nie, lucky, tutaj się skupiam troszeczkę ładnie.
Spike planted.
Ładnie, Raze. Brawo, na sajcie jest jakoś. Uuu. Brawo, team. Nie. Dobra, mam killa chociaż. Chociaż... Excuse me?
Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
Nie. Nie dość, że ukradli mi killa. Żałosne. Żałosne to jest.
No surprises. Scratch one. Throwing net. Last player standing.
Nie wytrzymam, widziałem go. Ale ten team tak puszuje. Ojejku, jejku. Nie wiem, jak on mi dał heada tak low. Przepraszam, troszeczkę zepsułem. jeden ze sześciu. Mega niezły wynik, naprawdę.
Last player standing.
Fajnie, zostałem sam. Dobra, chyba miał lowa, ale czemu ja kucam? Czemu ja skucałem przed... O, tu jest fajny skill. Miał czterdzieści, ale troszeczkę jestem zawiedziony, dlaczego ja kucam. Nigdy nie kucałem, a teraz tak automatycznie kucam. Smutne to jest naprawdę. Myślicie, że jak tutaj dam setupa, to będzie git? Bardziej tu tam dam. O, tutaj dam. Pyta, dobra, tutaj jest w tym stanie z opem? Chyba tak. Dobra, G G.
One enemy remaining.
Ale miałbym tego killa. Ładny chociaż kill z operatora, to mi się podobało. Po pierwszej rundzie zawsze się opłaca dać kev, lekki kev i oczywiście dwa sensory na A. Postawiacie sobie tutaj i tutaj setup i robicie free killa. Chyba że wcześniej nie zginiecie, nie? Bo to jest możliwe. Pyk, tutaj ściana, to jest oczywiście mój grim wall. Nie mają przejść, prze-, jak przejść. Dobra, oczywiście trzeba uciekać. Co? Brawo.
Last player standing.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Mid.
Zero asekuracji w tym teamie jest. Nie no, ogólnie tak szczerze, serio, zostawcie tego komentarza, jaki celownik waszym zdaniem jest najlepszy, no bo serio, pasuje troszeczkę, no celownik, żebym miał jakiś lepszy, bo taki to wiecie, taki to trochę kiepściutki jest. Bo ten mi się już trochę powoli nudzi. No nieźle, dobra, czekajcie, mam nadzieję, że kogoś zabiję z tego. Nie wytrzymam, nie spodziewałem się tego tak szczerze, totalnie się tego nie spodziewałem, że mi wyskoczy. Dobra, wiecie co, pasuje zacząć grać. Dobra, słuchajcie, wystarczy tylko splantować, tak? Nie wiem, czterech dualistów i nikt z naszych nie potrafi otworzyć site'a. Troszeczkę dziwne, tak szczerze, nie? Mega dziwne. Okej, pełne skupienie. Ja lecę do Phoenixa szybko. Szybciutko.
Spike planted.
Dobra, ale oni mogą mnie pick up.
Last player standing.
Mówię, aha. Cypher ich zabił z szeryfa, nie wytrzymam.
No surprises. One enemy remaining.
Nie wytrzymam. Dobra, chyba skraczuję. Nie, nie zdążyłem. Ale dużo mi strasznie wzięli. Dużo mi strasznie wzięli. Aha. Nie. Ja, ten team jest taki niemożliwy. A ja mogłem to skraczować, ale zepsułem troszeczkę. Tak to się, tak to jest, jak się gra pierwszą rundę zawsze bez rozgrzewki. Zawsze gram rundę bez rozgrzewki, nie? Zawsze. Dobra, czas zmienić celownik, bo tym w ogóle mi nie idzie. Lecimy mój pierwszy klasyczny celowniczek. Najlepszy mi się wydaje. Pomocy widzowie, czy może mi ktoś pomóc?
It's a kindness.
Potrzebuję, żeby spadli. Nie wytrzymam, serio? Odinem?
Last player standing.
Nie, to jest po prostu... Wiedziałem, że ona tam jest. Nie, ten team jest taki... O, dobra. Najlepiej skończmy tą grę. Chciałem zrotować szybko, ale nie było czasu zbytnio. Chociaż nie wiem, ile tam było, dwadzieścia sekund czy ile?
Last player standing.
Ładnie. Ładny strzał chociaż. Więcej skinów niż skill. Więcej skinów niż skilla, nie? Wszyscy na wszyscy? Dobra, czas na Fantoma, najlepszego skina. Powiem tak, ciężko jest w ogóle otworzyć tego sajta dualistą. Mega ciężko. U nas Phoenix coś gra, ale tylko leci pod killa.
No escape. Caution here. Nailed them.
Brawo.
What's this? Ugh. Sound sensor up. Sensor trip.
A, ładnie, dobra, udało się. Brawo. Jakbym się rozkręcił i zaczął grać, byłaby szansa, tak mi się wydaje, na sto procent.
Pull them to their grave! Target escape.
Nie, uratowali ją.
Last player standing.
Exactly where you are.
Listening. No surprises. Die and be done. My turn.
Ja... I co ja mam zrobić? Ej, nie wytrzymam. Trzy, dwa ulty na mnie i bat. Otwieram tabelę śmiecia. E, ostatni mecz na ostatnim rankedzie i w tym ostatnim akcie no trochę kiepsko poszło, więc e, no team słaby, tak szczerze.